Witam wszystkich dekowiczów w Grim Dawn. Tak dla mnie lepszym Diablo. Zobaczmy sobie ustawienia. Ale wydaje mi się, że tutaj wszystko było na... Albo przestawimy sobie przynajmniej na very high albo na ultra. Bo to nie powinno być, to jest starsza gierka, nie powinno być... No i nie mogę trafić, widzicie, gapcio. Nie powinno być problemów z utrzymaniem frame rate'a. Troszeczkę ściszyłem. Shaders ultra, ultra high, tekstury high. Filtrowanie, możemy wszystko na maksa dać. Powinno chodzić. Tak jak widzicie, 60 klateczek dla geeków. Lecimy z Grim Dawnem. Jeżeli nie mieliście okazji pograć, to pograjcie koniecznie. Wyszło dużo dodatków do tej gry. My mamy chyba tylko z Dawidem podstawkę. Widzicie, nie wspiera kontrolera, a jednak wspiera. Ja tu już jakąś postać mam, którą mam od... Ojej. Czekajcie, jeszcze troszeczkę ściszę. Tę postać, którą mam już bardzo długo, jak kiedyś tam grałem sobie. Tutaj jest bardzo dużo różnych kustomizacji, wiecie, tego jak możecie grać. Pewnie podobnie jak w Diablo. W Diablo też grałem, ale bardziej chyba w dwójkę grałem niż w trójkę. Chociaż trójkę też mi się zdarzało. I powiem wam, że to Diablo jakieś takie... Czy generalnie są to gry, które wiecie, idziecie, robicie build i spamujecie dwa przyciski na przykład, nie? I robicie jakieś dungeony coraz mocniejsze i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to jest skonstruowane. Natomiast ten Grim Dawn i w miarę ma opowieść, z tego co pamiętam. I dużo dodatków wyszło i przede wszystkim jest tani. Dobra, nie będę tego zbierał, wiecie, bo to bez sensu jest. Tu musimy iść chyba dookoła gdzieś. Jest dosyć tani, jest fajny, można sobie pograć.
Także jako taki zamiennik Diablo jak najbardziej, powiem wam. O, coś żółtego wypadło. No i oczywiście wiecie, jak to jest w takich grach, nie? Macie multum różnych, kurczę, lutów, zbierania, pełno bossów, nie bossów, dungeonów. Ja tu mam jakiegoś chyba, nie wiem co to nawet za postać, jakiś półnekromanta.
That skill's not ready.
W każdym razie gra się fajosko i widzicie, no wygląda też spoko jak na swoje lata oczywiście, nie? Dobra, chłopie.
I can't do that yet.
Chłopie na hita. Także chwilkę sobie tutaj pobiegamy w gierce. Już tego wszystkiego, wiecie, nie pamiętam. Aha, to jest jakaś blokada many. No mam parę skilli. Natomiast nie pamiętam. Jak tego się wszystkiego używa, wiecie.
That skill's not ready.
Nie wiem, jakoś zawsze bardziej mi się podobało. Zawsze mi się w Grim Dawn bardziej podobało od Diablo. Chociaż najpierw grałem oczywiście w Diablo wcześniej.
I'm out of energy.
Aha, to jest...
Energy is low. My inventory is full.
Dobra, inventory full. Tu coś strzela gdzieś, nie? Fajnie, że to podświetla od razu. Jakie są, wiecie, statystyki, nie? Nie trzeba kombinować za bardzo, chodzić, podnosić. Śmieci nie trzeba podnosić. Patrzcie, ile mam towaru i <laughs> kiedyś tam chwilę grałem, to zbierałem i potem powiem wam, tak samemu to też jest tak. Ja to lubię grać teraz w gierki takie koopowe bardziej, jakieś survivale. Ewentualnie z Dawidem coś nam dla śmiechu coś pogramy sobie, natomiast wiecie, natomiast w takie gry, no trzeba mieć zacięcie, żeby w to grać, nie?
Samemu, bo to jednak jest grind. Trzeba iść, iść, siekać, iść, siekać i tak dalej, i tak dalej. Potem jakieś tam, nie wiem jak tu jest endgame zrobiony, bo nigdy nie doszedłem do niego. No ale wiecie, w Diablo macie rifty, sezonówki, jakieś tam inne rzeczy. Natomiast tutaj nie wiem, jak ta końcówka wygląda w Grim Dawnie, powiem wam, nigdy nie wnikałem w to.
I'm out of energy.
Czy ja nie mogę normalnie tym siekierką bić? Jest jakiś skill wybuchający, dobra, to muszę pewnie to rozwalić.
That skill's not ready.
To jest jako skill, tak? Już nie pamiętam, kurczę, tej gry, nie?
That skill's not ready.
Ale to musi się bić normalnie jeszcze.
I'm out of energy.
I co, nie mogę? No to mi... A, bo to manę wyciąga ze mnie, tak?
Energy.
Dobra, nie wiedziałem, spokojnie. Easy.
I'm out of energy.
No to musi jakoś się bić normalnie do diaska. Teraz? Nie.
My energy is low.
Nie pamiętam już tej gry, no wybaczcie mi naprawdę. Ale wygląda świetnie, jak na swoje czasy oczywiście. Jest to gra stara już, natomiast bardzo fajna. Także jeszcze sobie chwilkę pochodzimy tutaj, zobaczymy co ciekawego w Grim Dawn się dzieje. Zastanawia mnie cały czas to. Dobra, to jest normalne bicie, czyli mi się odnawia mana.
That skill's not ready.
A nie, jednak używam ich skilla, pomimo że mam, widzicie, to jest taka blokada. Teraz jakiś skill na pewno, już tego nie będę rozkminiał. Teraz mi ten pasek przeszkadza. Ja jestem gdzieś na początku dopiero podróży, zobaczcie, no tutaj mam dopiero jakieś początkowe rzeczy wyrobione. Więc jeszcze daleko do doskonałości w tej grze. Gdzieś tam żeśmy powinniśmy iść, nie? Na hita.
Ale gierka bardzo przyjemna, także jak nie mieliście okazji, to naprawdę
Skills.
polecam, bo gierka jest naprawdę fajna do pogrania. Bardzo sympatyczna.
Can't do that yet.
Teraz jakieś bagna mamy, o, pszczołki. Patrzcie, ile tu jest rzeczy do zbierania, to jest po prostu do kwadratu, nie? Naprawdę można tyle rzeczy robić.
My energy is low.
Nie mogę, czemu ja bić nie mogę, zastanawiam się.
I don't have enough energy.
To tylko od many jest zależne? Dziwne. Patrzcie, ile tego wylatuje, no to jest po prostu dramat, nie? <laughs> No teraz nic nie mogę robić, żeby było śmieszniej. Mi w ogóle damage'u nie robią. Czemu? Co się stało, że ja nic nie mogę robić? A, bo coś pozmieniałem tutaj, widzicie? Drzewko skilli pozmieniałem.
I can't do that yet.
Komary. Nie lubię komarów. Te są jakieś odporniejsze, widzicie? Dobra, chodźmy w tą stronę. Po bagnach jeszcze chwilkę pobiegamy.
Skill is not ready.
No, wyskakiwało jakiś pierdół znowu. Ja tego nie będę zbierał, bo to jest szkoda czasu. O, tutaj jest jakiś rift, patrzcie. I tu można... To jest mapka dosyć spora. Aha, lokal, to jest ten, dobra. No jest gdzie chodzić, jest co zwiedzać. Oczywiście trzeba robić po kolei fabułę, żeby to miało ręce i nogi.
No wy co tu leżycie tak sami? O, tam jakaś gwiazdeczka, co to jest? Jakiś dungeon. Pospamujemy trochę skillem. O, tu jakiś mocniejszy jest, patrzcie. Twardziel. No, oni w ogóle życia mi nie zabierają. Nie wiem, czy ja jestem taki OP. No nie sądzę. Patrzcie, ile tego wypadło z niego. O matko. To nie ma sensu tego zbierać. A, czyli to zaznacza jakiegoś... Widzicie, no i to jest taka gra właśnie dla tych, co lubią strasznie pierdylion lutu, jak ja to mówię. Lubią zbierać, potem lubią to jakoś ulepszać, różne inne rzeczy robić. Nie mówię, że to jest złe, to jest bardzo fajne. Jeżeli looter shooter na przykład jest dobrze zrobiony, to fajnie. To dla mnie bomba, nie? Jeżeli jest coś fajnie zrobione. Pewnie jakieś mamy zadanie też rifty zamykać.
I don't have enough energy.
Tu coś mamy fajnego. <laughs> To jest mocny skill. Nie wiem, czy jestem taki tutaj kozak? Gdzie tu jest jakiś level? Zobaczcie, tutaj ma masa z Nightblade jestem, tak? Teraz Arkanista, czyli te, rozumiem, że o kurczę, zobaczcie, ile tego jest. To jest piękna sprawa. Tutaj naprawdę, wiecie, to jest taki protoplastuś tego PoE i tych wszystkich innych gierek tego typu. Zobaczcie, tutaj jest konstelacja, są jakieś, można sobie robić różne, naprawdę buildów widziałem, że jest mnóstwo w tej grze, nie? Dobra, tutaj się nic nie da pewnie zrobić. Mapka. O, tu mamy następnego bossa na dole gdzieś. No jeszcze chodźmy, zobaczmy, czy to był tamten, którego żeśmy zlali, tak? To idziemy do góry. Jeszcze dosłownie chwilkę i zobaczymy. Widzę, że tutaj, kurczę, no ale my nie jesteśmy takim koksem przecież.
Nie wiem. To jest dziwne. Które to mamy levele? 124 armor. Gdzie to jest level jakiś napisany nasz postaci? 21. No to... Aha, bo ja jestem w takim obrębie, a oni mają niskie levele, tak? Bo oni mi damage'u nie robią.
I can't do that yet.
Przecież na hita ich nie zabiją. O, tu jest jakiś boss jeszcze. Mini boss.
That skill's not ready.
No i widzicie, wypada milion rzeczy z nich. I potem można się bawić w <laughs> przeglądanie tego tygodniami, jak ja to mówię. O, to jest następny punkt. Teleport. Te teleporty do miasta są fajne. Jakieś chmury
That skill's not ready.
pszczół, czy tam roje. Tu coś jest u góry jeszcze. To komary. Nie lubię komarów strasznie. A, to jest dungeon jakiś, tak? Zobaczmy. Myślę, że to nie będzie stanowiło żadnego problemu tutaj. Widocznie jesteśmy zbyt wysokim levelem. Weźmiemy sobie flaszkę.
Can't do that.
Widzicie, no jak człowiek jest ponad levelem, no to nie mam nawet co tego brać, bo rozumiem, że to może coś fajnego, ale dawno w to nie grałem po prostu i myślę, że na razie do tego będę wracał co jakiś czas może, żeby sobie tak popatrzeć, albo może jak się wciągnę, natomiast na tą chwilę robimy sobie odcinek, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak się gra. No deku jest natywnie sterowanie kontrolerem bez problemu, nawet nie trzeba było szukać, wiecie, w ustawieniach społeczności.
Więc generalnie super sprawa. Zresztą to mówię, no to jest controller friendly gra, także zresztą Diablo też. Dobrze to jest wszystko zrobione.
I can't do that yet.
A, bo manę ma czas odnowienia 16 sekund. To patrzcie, te mam. No nie, 16 fiolek mi zostało. Dobra, myślałem, że one są też jakieś nielimitowane. Dobra, wiecie co? Myślę, że tu zakończymy sobie pokaz z tego.
Skill's not ready.
Skończymy sobie pokaz Grim Dawna. Działa to super na deku, także jak ktoś lubi Diablo, a wiecie, że z Diablo ogólnie jest problem na deku, to to jest świetna alternatywa, powiem wam. Grim Dawn. Jeszcze dodatki. Ona często jest na wyprzedaży za jakieś grosze, tam za 20 czy 30 zł, także warto wziąć, bo wbrew pozorom tytuł jest mocno niedoceniany, powiem wam. Czy był mocno niedoceniany. A ma też możliwości kustomizacji i pogrania jest tego masa, dosłownie masa, więc uważam, że warto. Ode mnie na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku.